Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Postanowiłem, że nagram e, taką krótką serię, myślę, że czterech, pięciu, sześciu, maksymalnie sześciu filmów dotyczącą tego, jak zbudować własny sklep z ciuchami, z akcesoriami. Teraz na topie e, w dobie koronawirusa są na przykład maseczki e, i inne tego typu rzeczy. Oczywiście, oczywiście wszystko z własnymi wzorami, bez potrzeby jakby posiadania magazynu, towaru i logistyki. Czyli jedyne, co nas interesuje, to narysowanie czegoś, e, bądź zlecenie tego komuś, mm, posiadanie tego w wersji obrazka po prostu kropka P N G. No i mając taki obrazek, możemy tworzyć własne akcesoria, ciuchy i różne tego typu rzeczy i to sprzedawać. I nas interesuje tylko i wyłącznie to, aby stworzyć wizualnie koszulkę, maseczkę, y, y, skarpetkę i różne tego typu rzeczy i następnie to sprzedać. Jeżeli my to sprzedajemy, to cały ten serwis, y, jakby drukuje, może nie drukuje, no ale no tak, drukuje, szyje, drukuje, robi nadruk na koszulce, na masce, no już tam oni wiedzą, jak to zrobić, a następnie wysyłają do klienta, który to kupi, a wy w zależności od tego, jaką cenę produktu ustawicie, no to dostajecie jakby prowizję. I to nie mało. Także zaraz do tego wszystkiego przejdziemy. Troszeczkę wam opowiem. Tutaj w pierwszym odcinku e, pokażę wam kilka sklepów zbudowanych e, właśnie w tej, w tym jakby tym sposobem i jak to wszystko pokrótce wygląda. Tutaj jak możemy sobie na stronie głównej popatrzeć, co ludzie stworzyli. Mamy jakby takie full printy, że ca-, cały, cała, cała rzecz jest jakby zadrukowana. Mamy zwykłe koszulki z nadrukiem, czapki, mm, case'y do telefonów. Zaraz też z-, przejdziemy sobie, mm, jakby później przez to, jakie produkty są dostępne. Tutaj mamy gu-, jakieś rekomendacje dla mnie przez to, że ja szukałem kilku sklepów, żeby wam pokazać. Yy, tutaj na tej głównej stronie mamy jakoś zbiorczo pokazane, mm, jakieś ciekawe rzeczy. Czy nas to powinno jakoś konkretnie interesować, jeżeli chcemy stworzyć swój sklep? Nie wiem, możemy sobie jedynie szukać jakiejś właśnie inspiracji, jak to wygląda. Popatrzeć jakieś kolekcje stworzone przez innych. E, no i co? Tutaj na stronie głównej już nic więcej raczej ciekawego nie ma. Może pokażę wam kilka sklepów stworzonych przez, ym, innych ludzi. A więc mamy tutaj taki pierwszy, bo możemy tworzyć albo same produkty i dostawać do nich jakby link do swojej strony, bądź właśnie możemy całe jakby półki sklepowe takie jakby sobie stworzyć, tak jak widzicie tutaj. Mamy taką półkę, mm, z różnymi koszulkami białymi, czarnymi, różnymi napisami i to jest sklep stworzony jakby tylko i wyłącznie z napisami. Możemy sobie tutaj przeglądać. Nie wiadomo, jak ten człowiek to promuje, gdzie, czy to na przykład idzie jakiś, zaprasza na ludzi z Instagrama, ludzi z Instagrama, no nie wiadomo, ale widać, że ktoś ma taką cały sklep tylko i wyłącznie z napisami. Ok, prze-, może klikniemy sobie w jakiś produkt. Jak widać, on kosztuje siedemnaście siedemdziesiąt euro. To wygląda tak, że cena koszulki jest jakby bazowa. No i jeżeli ustawiamy cenę, na przykład dziesięć euro jest bazowa, bazowy koszt, później zobaczymy, jak już będziemy sobie tworzyć własną. E, I załóżmy, koszulka kosztuje dziesięć euro, no to jak ktoś tu nałożył sobie siedemnaście siedemdziesiąt euro, no to ma z tego siedem euro siedemdziesiąt za to, że ktoś to kupi. Nie musi się martwić niczym, ani wysyłką, ani, ani zatowarowaniem, nic. Tylko wystarczy, że sprzeda i dostaje instant siedem euro prowizji. Tutaj mamy coś fajniejszego, bardziej kolorowego, e, jakiś właśnie cały sklep związany z buldożkami francuskimi. I widzicie, że teraz w dobie koronawirusa tutaj widnieją dosyć mocno maseczki. No ale tutaj są naprawdę przeróżne produkty. E, mamy kubki też tutaj, mamy, o właśnie, kubki, naklejki chyba. To nie wiem, co to jest, ale później sobie znajdziemy. Co to są za rzeczy, bo tutaj nie tylko to, co widać jest, ale też więcej. Jakiś dołek. Nie wiem, dlaczego tu się nic nie wyświetla. Hmm, powinny być, o, mamy poduszkę taką. Hmm, mamy plakat, właśnie, plakaty można robić, case z buldożkami, skarpetki, case'y dalej. Hmm, I co tutaj jeszcze mamy? No, przeróżne rzeczy, później będziemy patrzeć już dokładnie, co jest do wyboru, jak będziemy sobie tworzyć. Hmm, jak będziemy sobie tworzyć właśnie, właśnie swoje, swój sklep od początku, od zera. Hmm, Ok, tutaj widzicie, mamy różne warianty z jednym wzorem. Ten sam wzór, ale nawet możemy sobie tu wybrać kubek. Czasami możemy wybrać sobie kolory, jeżeli są dostępne. O, widzicie, jest tutaj to. Możemy sobie zmienić kolor, ustawić w sensie, żeby były dostępne różne kolory. Mm. No i co? I tak to mniej więcej wygląda jakby z lotu, z lotu ptaka, czyli e, możemy sobie stworzyć właśnie taką własną, własny sklep, taki jakby stragan. Możemy dodać swoje wzory, następnie możemy je sprzedawać i, i tak to wygląda z lotu ptaka. Tutaj jeszcze mamy jakąś właśnie sklep z łą-, o, tutaj nawet mamy dodane kategorie, także jest to bardziej mm, konkretnie zrobione. No i tutaj y, gość ma już po prostu e, nawet czapki, piny. Okay. No wiadomo, no tutaj można tego szukać w nieskończoność, oglądać w nieskończoność. Już widzicie mniej więcej, jak to wygląda. No i w dalszych filmach, w kolejnych filmach, myślę, że będzie ich właśnie cztery, pięć, maksymalnie sześć e, tych filmów razem, myślę, że nawet z tym. Pokażę Wam, jak taki sklep swój stworzyć, co zrobić, jeżeli nie mamy właśnie pomysłów na wzory, albo nie umiemy ich, znaczy może pomysły ma, mamy, ale nie umiemy ich stworzyć, zrealizować, bo nie umiemy na przykład rysować, malować tam w komputerze, po prostu robić grafik. To co możemy zrobić, gdzie możemy to dosyć tanio zlecić, gdzie możemy w sumie kupić gotowe wzory, bo to też Wam pokażę. No i co? No i to byłby pierwszy filmik na ten moment. Zapraszam Was do kolejnego. Ja myślę, że będą pojawiać się one dzień po dniu, także już jutro będziecie mogli oglądać drugi, no chyba że oglądacie to dużo, dużo później, no to wiadomo, że, że ten film będzie już też od razu dostępny. No i co? Zapraszam do kolejnych filmów właśnie, jeżeli film Wam się podobał i, i podoba Wam się jakby content, który tworzę, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, no i zapraszam do kolejnych filmów jeszcze raz, no i ja się z Wami będę teraz żegnał i życzę wszystkiego dobrego, do usłyszenia, na razie, cześć.